A nadesłane zdjęcia prezentowane są w Galerii Holu Głównego Biblioteki Śląskiej.
15 marca w Bibliotece Śląskiej odbyła się uroczystość wręczenia nagród w konkursie Śląska Fotografia Prasowa 2011. Była to już dziewiąta edycja konkursu.
Zdjęć było dużo, mimo że autorów troszkę mniej, to zdjęć więcej niż zwykle. Jedyne co, czy punkt, nad którym ubolewamy, to jakby mało kultury w tych wydarzeniach, które zostały sfotografowane przez naszych fotoreporterzystów. Mało innych wydarzeń poza takimi standardami, powiedziałabym, śląskimi, poza smutnymi jednak fragmentami, czy tymi poważniejszymi fragmentami naszego życia. Także taka nasza podstawowa dygresja co do tej edycji. Zresztą myślę, troszeczkę to widać przez wszystkie pierwsze główne nagrody tego konkursu. To nam się jakoś tak wyraźnie objawiło też znów w tym roku. Bardzo chcielibyśmy zobaczyć więcej kultury, takiego życia codziennego, nie najbardziej smutnego, czy w takiej trudnej odsłonie. I być może więcej sportu dobrego. No mam nadzieję, że tegoroczne wydarzenia będą ku temu najlepszym powodem, żeby takie zdjęcia w przyszłym roku zobaczyć na tym konkursie.
Burzliwe narady, dwukrotnie jury spotykało się. Najpierw, żeby dokonać preselekcji z 650 prac, jury wybrało te 150 najlepszych, które wisiały na wystawie w Bibliotece Śląskiej. Z prawie 60 autorów trzeba było wybrać zdjęcia tych 25. Później po raz drugi jury spotykało się, wybierali swoje nagrody, pierwsze, drugie, trzecie miejsce, ale były też nagrody specjalne, jak choćby nagroda czytelników Biblioteki Śląskiej. Czytelnicy głosowali do 15 marca i w zasadzie częściowo werdykt czytelników pokrył się z werdyktem jury.
Pierwsza nagroda decyzją jury trafiła do Ireneusza Dorożańskiego za cykl Kolenda. Drugą nagrodę otrzymał Przemysław Strzelecki za cykl Ludzie Renifery. Trzecie miejsce oraz nagrodę czytelników Biblioteki Śląskiej otrzymał Dawid Halimoniuk za zdjęcie Bezdomność. Dwie równorzędne nagrody specjalne ufundowane przez Instytucję Kultury Katowice Miasto Ogrodów otrzymali Martin Straka oraz Tomasz Jodłowski. Po raz drugi wręczono nagrodę Wielki Splendor Śląskiej Fotografii Prasowej, przyznawaną zasłużonym twórcom. Tegorocznym laureatem został Stanisław Gadomski.
W przyszłym roku 10. edycja konkursu. Chcemy wzbogacić ten konkurs o nową formę reportażu, jaką jest fotokast. Także to będzie dodatkowa nagroda. Będziemy przyjmować również zgłoszenia do najlepszego fotokastu na Śląsku.